Ile kosztuje konserwacja podwozia? Toyota Yaris Cross, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, wartość powyżej stu dziesięciu tysięcy złotych. Oklejone, powierzchnia przygotowana do konserwacji, części zdemontowane. Przebieg jedenaście pięćset pięćdziesiąt. Zakonserwowane zostało tylny pas, belka tylna, belka zawieszenia, podłużnice, podłoga bagażnika, nadkola wewnętrzne, podłoga, tunel, sanki, błotniki od wewnątrz, nadkola, dół przedniego pasa. Nadkole. Błotnik, nadkole. dziesięć litrów środka konserwującego. Yaris po zamontowaniu wszystkich elementów. Przewód hamulcowy A B S. Konserwacja profili zamkniętych. Na profile zamknięte trzy litry. Koszt wykonania takiej konserwacji w Yarisie Cross w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to kwota pięć tysięcy złotych.